Zakup domu lub mieszkania. Tu remoncik, a tam zmiana. Twoje plany i marzenia w Credit Union do spełnienia. Przychodź do nas, zapraszamy. Drzwi szeroko otwieramy. A w ofercie finansowej mamy teraz luksusowe hipoteki mieszkaniowe już od 2,99%.
Chcesz uwolnić się od myśli? Spakuj i wyślij.
Jeśli lecisz do Polski, planujesz wakacje na słonecznym południu lub wycieczkę pielgrzymkę do Ziemi Świętej, Włoch, Meksyku czy innych zakątków świata, zadzwoń do Queen Serena Travel. Tylko u nas super ceny i profesjonalna obsługa. Nasza dewiza to zadowolony klient.
Big Boys with Cool Toys. Szeroki wybór zdalnie sterowanych modeli, części zamienne i akcesoria. To znakomita okazja na prezenty świąteczne dla chłopców małych i bardzo dużych. Sklep znajduje się w Mississaudze na plazie przy restauracji Orbit, po przeciwnej stronie Starski One.
Położony w spokojnej dzielnicy Mississaugi dom seniora Wawel Villa oferuje doskonałą, profesjonalną opiekę oraz pielęgnuje polskie tradycje. Mieszkańcy znajdują tu serdeczną, rodzinną atmosferę, włącznie z domową polsko-kanadyjską kuchnią. Pokoje różnej wielkości, całodobowa opieka pielęgniarska, wizyty lekarzy, zajęcia rekreacyjne, język polski i angielski. Jesień życia to nie znaczy samotność. Może być naprawdę długa, pogodna i szczęśliwa. Dom seniora Wawel Villa, Mississauga.
Katolickie Studio Młodych serdecznie zaprasza na bankiet dwudziestolecia, którego gośćmi będą legendarni Skaldowie. Sobota 4 stycznia, godzina 6:30 wieczorem. Na dwudziestolecie Katolickiego Studia Młodych Skaldowie wykonają Moje Betlejem oraz Złote Przeboje. A w niedzielę 5 stycznia zapraszamy na koncert Skaldów o godzinie 17. Polskie Centrum Kultury imienia Jana Pawła II w Mississaudze. Rezerwacja i informacja, telefon 416 588 0555.
4% pożyczka świąteczna czeka na Państwa do 15 stycznia. Zapraszamy do Credit Union Świętego Stanisława, Świętego Kazimierza.
Pod koniec października w Centrum Kultury imienia Jana Pawła II w Mississaudze odbyła się premiera przedstawienia wokalno-muzycznego pod tytułem Biesiada Dorzynkowa, przygotowanego przez członków chóru Symfonia z Hamilton. Zapraszam do obejrzenia fragmentów entuzjastycznie przyjętego widowiska.
Hej, tam pod lasem coś błyszczy z dala, banda cyganów ogień rozpala.
Cyganem chciałbym być, cygankę chciałbym mieć, cyganka mówiła, że kocha mnie.
Cygan nie sieje, cygan nie orze, gdzie okiem spojrzy, tam jego zboże.
Cyganem chciałbym mieć cygankę, chciałbym mieć, cyganka mówiła, że kocha mnie.
Na sadek wiśniowy I na rozmaryjon. Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi jedyno, kiedy będziesz moją. Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi jedyno, kiedy będziesz moją.
Hej, ha! Woła Jasiek, koniki pogania. Na dożynki dziś jedziemy, a nie do orania.
Patrzcie, i marynarz też przyjechał do ojców z zagrody. Ten, co czuwa i pilnuje Polski brzeg i wody.
Radują się wszyscy i trzeba, bo każdemu sercu jest bliski polski bochen chleba.
Gdy z kozła kieruję konie, jestem jakby król na tronie. Tam, gdzie zechcą szkaby idą, czy to koczem, czy to bidą. Hej, jo, hej, ta, jo, hej, ta, stary, młody, jary. Hej, jo, hej, ta, jo, hej, ta, lista. Hej, jo, hej, ta, jo, hej, ta, stary, młody, jary. Hej, jo, hej, ta, jo, hej, ta, lista.
Czas połamać ręką ten żniwny opłatek. Tak po staropolsku, za domu dostatek.
Dzielci ten chleb sprawiedliwie, dzielci go jak trzeba. Niech na żadnym polskim stole nie zabraknie nigdy chleba.
Zapadł cichy wieczór, już w noc morzem śni.
Gdzieś w oddali słychać harmonii tęskny śpiew. Biegnę wąską dróżką, co pośród gór się pnie. Tam pod jarzębiną dwóch chłopców czeka mnie. Jarzębino czerwona, któremu serce dać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu dać. Jarzębino czerwona, któremu serce dać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu dać.